Which is what we wanted.
Każdy ma tu swoją przestrzeń.
Witam. Zaprezentuję dzisiaj najlepszą telewizję w Polsce, Mattebox.
Cała rodzina.
To kablówka przez internet w technologii IPTV, która powala na kolana cyfrowy Polsat.
Joe i Jill stworzyli nowoczesne wnętrze. Meble z połowy wieku i oryginalne detale łączą je z odpowiednim stylem.
Do odbioru telewizji potrzebny jest dekoder Aris VIP, który widzicie teraz, oraz router.
Dawny salon zmienił się w pokój kinowy. Korytarz prowadzi do łazienki i toalety.
Router jest połączony kablem Ethernet z dekoderem,
Sypialnia na piętrze mają wspólną łazienkę z kabiną prysznicową.
a dekoder kablem HDMI z telewizorem. Teraz zobaczmy, jakie mamy kanały w pakiecie
W przybudówce znalazła się wspaniała główna sypialnia.
srebrnym.
I know it's been
Wiem, że było wam ciężko.
things always overrun, things
Zawsze pojawiają się przeszkody i wydatki. Jesteście zadowoleni z projektu?
joy.
Now we're in.
Teraz tak.
There's been parts of it that have been really, really great fun, choosing what you want.
Wybranie materiału było przyjemne, ale pod koniec mieliśmy dosyć zdecydowania.
It's been fantastic. It's just the number of decisions. You get a little bit tired with it at the end.
Yeah, decision fatigue.
But yeah, it's been good.
How's your painting skills?
Nauczyłeś się malować?
It's surprising how many coats you need to put on fresh plaster, isn't it?
Świeży tynk wymaga wielu warstw farby.
So yeah, it has <laughs> carried on a while.
Yeah. Do you feel like you've been a sort of slightly single parent for a while?
Czułaś się jak samotna matka?
Yeah, a little bit.
Tak, ale było warto.
It's worth it though.
Do you think you underestimated the scale of the project you took on?
Czy projekt zaczynał was przerastać?
Definitely.
Oczywiście był gigantyczny.
I would say definitely.
Filmbox oczywiście można dokupić, jest to dodatkowy pakiet, ale dla mnie to nie jest akurat
Massive, really. I wouldn't
Zbudowaliśmy
potrzebne.
Mini house at the back of the house, so we weren't quite expecting to do that, I don't think.
Nie spodziewaliśmy się tego ani trochę.
No, you weren't. Not at all.
Well, I think there's a
Nie zniszczyliście swojej części.
Jak widzicie, kanałów jest sporo.
Połączyliście obie przestrzenie, rozwinęliście je i wzbogaciliście.
obliterated both the house, and I think there's a nice conversation emerging spaces, which is really fantastic, as it evolves and you embroider it and you make it richer.
Yeah.
It's been great house that
Wspaniale nam się budowało.
Yeah.
Jest to pakiet srebrny.
Było świetnie.
Yeah, we love it.
Yeah, we love it.
Joe i Jill upiększyli zniszczony dom i zmienili go w rodzinne miejsce, w którym spędzą długie lata. Wersja polska, Platforma NC+. Tekst Dominika Jabłońska. Czytał Paweł Dmitrowicz.
I oto wszystkie kanały. Co cechuje tą telewizję? Otóż, powiedzmy, wchodzimy na jedynkę,
Cześć Polsko, tu Czy
naciskamy oglądaj teraz.
O, sąsiad jest bez żony.
Jeszcze raz wchodzimy w przewodnik TV
Po tylu latach.
Nie, wyjechała do sanatorium. I teraz sam muszę kupić jakiś magnes. W naszym wieku jest potrzebny.
Lepiej niech sąsiad kupi Neomag Cardio.
i możemy oglądać niekoniecznie to, co jest na żywo,
Neomag Cardio zawiera oprócz magnezu Proszę spojrzeć.
Utrzymanie właściwego ciśnienia, prawidłowe krążenie.
ale na przykład wiadomości, które były o 19.
To i cena w sam raz dla seniora. Kupuj Neomag Cardio.
Żona była bezrobotna.
Sanatorium Miłości
Neomag Cardio. Więcej niż magnes.
lub możemy cofać się do tyłu jeszcze dalej, do 7 dni wstecz.
Takie oszczędności. Kiedy byłem w swoim wieku. Sprawdź w Carrefourze ceny niskie jak dawniej. Odkurzacz Kärcher 179 zł, a telewizor Thomson 43 cale Smart TV za 1049. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Tym przyciskiem cofamy.
Niektóre posiłki smakują lepiej, kiedy przygotowujemy je wspólnie.
Tak wygląda pilot. I tym przyciskiem cofamy
Weź odrobinę miłości, do tego dodaj trochę radości i wymieszaj razem.
do tyłu.
A jeszcze szczypta dobrej zabawy.
Cofnęliśmy do piątku 26 lutego do 12:55.
I na koniec pyszne pieczenie.
Powiedzmy, magazyn rolniczy chcemy obejrzeć.
Nutella zawsze dodaje smaku. Nutella, jak dobrze być razem.
Z piątku 26 lutego 12:35.
Mensur poprawia erekcję, szybko gotowości, wydłuża przyjemność i jest bez recepty.
To klikamy. Oglądaj teraz.
9 stopni. Od Dolnego Śląska po Śląsk noc pochmurna z przelotnym deszczem od 0 do 5 stopni i wiatrem. Sobota pochmurna, przejaśni od 3 do 8 stopni.
Tym przyciskiem przewijamy do przodu.
Na południowym wschodzie w nocy możliwy przelotny deszcz, w górach śnieg od 1 do 5 stopni.
Tym
Jutro przewaga pochmurnego nieba i miejscami.
Na stany zapalne jamy ustnej i dziąseł.
cofamy do tyłu.
Sponsorem programu była firma Adama Polska, dystrybutor herbicydu zbożowego Poet 450 EC.
Tym.
Sponsorem programu był producent nawozów Golden Corel.
WIG20 znalazł się już na ponad 1,5% minusie. A złoty?
I mamy program rolniczy.
NBP wycenił dziś euro na 4,52 zł, dolara na 3,72 zł. Frank kosztuje 4,12 zł, funt 5,19 zł. Za chwilę Agropogoda, w niedzielę tydzień. Gościem naszego programu będzie minister rolnictwa Grzegorz Puda. A na kolejny Agrobiznes zapraszamy w poniedziałek. Do zobaczenia.
Możemy oczywiście zarządzanie kanałami wejść. Tu trzeba wpisać PIN kontroli rodzicielskiej.
Europiekarnik w promocji nawet za złotówkę. Wielorabaty. Drugi produkt 25% taniej, a piąty za złotówkę. Piekarnik Amica w promocji za złotówkę lub super cenie.
Wszystkie kanały możemy wejść.
Płyta indukcyjna Amica w promocji za złotówkę lub super cenie. W sklepach Euro i na euro.com.pl.
Fundamentum 700 WG kompleksowo zwalcza chwasty dwuliścienne w zbożach ma szerokie okno zastosowania i jest temperatura 500 to mocny fundament w budowaniu wysokich zbóż.
Cofamy tym przyciskiem.
Kup fundamentum na 5 hektarów i odbierz upomnienie. Dobre rozwiązania nie muszą być drogie. Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa przed każdym użyciem.
I tu mamy blok filmowy, powiedzmy.
Przeczytaj na etykiecie.
I tutaj mamy wyszczególniony blok filmowy.
Zagrożenia oraz przestrzegaj środków bezpieczeństwa zamieszczonych na etykiecie.
I to możemy aktywować oczywiście.
Męczące uczucie zatkania i ból przy pochylaniu. Gdy mam problemy z zatokami, biorę Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwa składniki. Zwalcza dwa objawy. Odblokowuje zatoki i uwalnia od bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią
Blok muzyczny, blok TVP Info regionalny,
farmaceutą. Jeśli lek niewłaściwie stosowany.
blok informacyjny.
Gorączkę i nawet ból ucha. Teraz Ibuprom dla dzieci w dużym opakowaniu. To aż 50% mniej Duży Ibuprom.
Tym cofamy.
Ona kocha koty, więc dzisiaj pożyczę kotu sąsiada. Moje skarby.
Jest opcja nagrywania.
Przysmaki Dreams. Wystarczy otrząsnąć.
Możemy wejść w nagrane i zaplanowane.
Problem z chwastami w kukurydzy? Metodus 650 WG od Invigo. Zwalcza chwasty jedno- i dwuliścienne. Zawiera trzy substancje aktywne.
Lista jest pusta, bo nic nie planowałem.
Działa doglebowo i nalistnie.
Ale możemy
Ogranicza ryzyko powstawania odporności. Metodus 650 WG. Szybko, skutecznie, metodycznie. Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zwróć uwagę na zgodność z zagrożenia oraz przestrzegaj środków bezpieczeństwa zamieszczonych w etykiecie.
miejsce na nagranie,
Wystartuj z ochroną fungicydową już wczesną wiosną. Nie czekaj, aż choroby zbóż obejmą prowadzenie.
plan nagrywania
Zastosuj Duet na start. Rozwiązanie fungicydowe na początek sezonu. To pewny start dla Twoich zbóż i sukces na mecie. Zdrowe, wysokie plony.
i tutaj wybieramy kanał,
Pewny taki herbicyd Galaxo 150 WG.
nazwa, zacznij od, skończy się i w ten sposób nagrywamy.
Unikane połączenie trzech substancji aktywnych gwarantuje bezpieczne i skuteczne odchwaszczanie zbóż ozimych i jarych w przyjemnej cenie. Pozbądź się chwastów siłą Galaxo 150 WG.
Co jeszcze mamy? Samoobsługa, automatyczna obsługa abonenta.
Ze środków ochrony zachowanie bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje
Zwracać uwagę na zwroty wskazujące rodzaj zagrożenia oraz przestrzegać środków bezpieczeństwa zamieszczonych w etykiecie.
Zarządzanie pakietami. Dodatkowe 60 minut, 120, 360, 1200.
Sponsorem programu jest Adama Polska.
To wszystko możemy tu odsubskrybować i doliczy się nam do faktury.
Zbożowego Gold 450 EC.
Możemy też zmienić pakiet. Mamy startowy, brązowy, srebrny, złoty, platynowy.
Na program zaprasza sponsor. Producent leków Majkanet.
Są dodatkowe pakiety
Na stany zapalne jamy ustnej i dziąseł.
dla rodziny.
Sponsorem programu jest producent nawozów Golden Corel.
Kanały w pakiecie dodatkowym dla rodziny.
Piątek, 26 dzień lutego, wschód słońca o 6:30, zachód o 17:09.
Cofamy. Dla niej.
Kiedy luty schodzi, człek po wodzie brodzi. Jeszcze kilka dni temu pokrywa śnieżna zalegała niemal na całej powierzchni kraju i w wielu miejscach sięgała kilkudziesięciu centymetrów.
Dla niego pakiet dodatkowy, który możemy dokupić do na przykład pakietu srebrnego.
Teraz obiekty połaci pozostały już tylko na krańcach wschodnich. Wsiąkają w rozmarzniętą glebę, zapas wody na wiosnę zabezpieczony. Na Pomorzu w nocy sporo przejaśnień, ale utrzyma się porywisty wiatr od 1 do 5 stopni.
Dla dzieci,
Padać nie będzie. Jutro słonecznie, miejscami bezchmurnie i od 5 do 9 stopni. Silniej powieje jeszcze na wschodzie. W województwach lubuskim, wielkopolskim i kujawsko-pomorskim w nocy pochmurnie i od 2 do 5 stopni.
dla konesera,
Okresami wietrznie. W ciągu dnia sporo słońca na północy regionu, na południu duże zachmurzenie, ale padać nie powinno.
dla kinomana,
Od 6 do 9 stopni. Od Dolnego Śląska po Śląsk noc pochmurna z przelotnym deszczem od 0 do 5 stopni i wiatr.
dla sportowca.
Sobota pochmurna, przejaśnień niewiele i od 3 do 8 stopni. Na południowym wschodzie w nocy możliwy przelotny deszcz, w górach śnieg od 1 do 5 stopni. Jutro przewaga pochmurnego nieba i miejscami popada od 4 do 6 stopni przez wiatr od 5 dni.
Pakiet Filmbox. Mamy wszystkie tutaj w tym pakiecie.
Łódzkie, mazowieckie i lubelskie noc z dużym zachmurzeniem, lokalnie może pokropić i od 2 do 4 stopni wietrznie.
Filmboxy.
W dzień coraz więcej słońca i od 5 do 7 stopni. W nocy rozpogodi się na Warmii, na Podlasiu niewykluczony niewielki deszcz od 1 do 3 stopni.
Dla ciekawych świata.
Sobota ze sporą dawką słońca, ale nadal wietrznie od 5 do 8 stopni. W niedzielę na ogół pochmurno, ale pokropi tylko na Podlasiu.
Canal Plus Select
Od poniedziałku do środy poranki z lokalnymi mgłami, a w dzień słońca nie zabraknie. Kolejna agropogoda w poniedziałek przed 6 rano na antenie TVP.
i Canal Plus Prestige. Ile to kosztuje?
Na program zaprosił sponsor. Producent leków Majkanet.
Canal Plus Select, dodatkowy pakiet
Sponsorem programu była firma
Dana Polska. Dystrybutor herbicydu zbożowego Gold 450 EC.
Bodajże kosztuje 43 zł. Dla ciekawych świata 22 zł.
Sponsorem programu był producent nawozów Korel.
Filmbox 22 zł. Dla sportowca 22 zł. Dla kinomana 22 zł.
Na przykład
Dla konesera 11 zł.
sterowanie smartfonem teraz taniej o 400 zł.
Dla
Pralka LG, funkcje parowe teraz taniej o 500 zł.
dzieci 11 zł.
Z czystością dołączoną do opakowania zależy informacji już każdej właściwej w zakresie
Dla niego 22 zł.
To coś więcej niż to radość podróżowania z najbliższymi.
Dla niej, dla rodziny 33 zł.
Radość.
Pakiet platynowy kosztuje 222 zł. Złoty 111, srebrny kosztuje około 80 zł.
Kaszka porcja zbóż, pełna wartościowych, przebadanych zbóż i owoców. Zero dodanego cukru, zero konserwantów.
Startowy
Sowita porcja zbóż. To dobre dla maluszka.
jest jeszcze pakiet brązowy.
Euro zmywarki w promocji nawet za złotówkę. Rabaty drugi produkt 25% taniej, a piąty za złotówkę. Zmywarka Bosch w promocji za złotówkę lub super cenie.
Oprócz tego wychodzimy z samoobsługi.
Ekspres Melitta w promocji za złotówkę lub super cenie. W sklepach Euro i na euro.com.pl.
Mamy aplikację, możemy sprawdzić pogodę.
Voltaren Max działa inaczej niż tabletki.
To wszystko. Dziękuję za uwagę.
Centralnego koncentruje się w